Cześć, dzień dobry, z tej strony Piotrek Nabielec z produktywni kropka p l. Serdecznie zapraszam Cię dzisiaj do zobaczenia aplikacji Wunderlist, która służy do zarządzania zadaniami i pokażę ją w dwóch etapach. Po pierwsze samą aplikację, jak ona wygląda, jakie ma przydatne funkcje. Natomiast w drugim etapie pokażę, jak ja używam jej do codziennego zarządzania. Nie trzymam w Wunderlist wielkich projektów, ale trzymam w nim zadania na dzień i tydzień i bardzo pomaga mi się zorganizować. Wunderlist posiada bardzo dużo fajnych funkcji. Można organizować sobie listy w foldery, można je komentować, można dzielić się listami i pracować w grupie dzięki tej aplikacji. Wspiera bardzo dużo urządzeń różnych i dla każdego zadania możemy też przypinać notatki. On nas będzie przypominał, będzie trzymał dla nas terminów. Wszystko, czego byście chcieli, tak naprawdę ta aplikacja tutaj posiada. Lista wspieranych urządzeń jest bardzo długa. Można sobie ściągnąć aplikację na Windowsa, na Maca i tak naprawdę na wszystkie urządzenia mobilne, na Androida, na iPhone'a, na iPada, czy nawet na zegarek. Ja dzisiaj pokażę wersję webową oraz wersję na telefon androidowy. Żeby się zarejestrować, wystarczy wejść na stronę wunderlist kropka com. To może mylić, że ten ekran jest po angielsku, ponieważ aplikacja jest po polsku, co widać po kliknięciu Create Free Account. Od razu trafię na stronę po polsku, wystarczy wprowadzić swoje imię, nazwisko, adres e-mail, hasło, no i utworzyć bezpłatne konto. Można oczywiście sparować sobie je z Facebookiem, z Google Plusem czy z dowolnym kontem Microsoftu. Po otwarciu samej aplikacji naszym oczom ukaże się główny ekran, gdzie po lewej stronie mamy wszystkie listy zadań razem z licznikiem, ile tych zadań na nich jest, a także pod tą strzałką mamy dostęp do menu kontekstowego, gdzie można sobie zmienić tło czy ustawienia konta. Wunderlist będzie trzymał dla nas zadania na konkretnych listach. Ja pokażę swoją listę dzisiaj i każde zadanie ma tutaj parę opcji. Ja pokażę to zadanie. Po pierwsze, możemy sobie zadania podzielić na podzadania. To się szczególnie przydaje dla dużych zadań, które chcemy podzielić na etapy. Możemy wprowadzić notatki tekstowe. Możemy dodawać również pliki albo z Dropboxa, albo sobie po prostu nagrać nagranie głosowe, czy dołączyć jakiś dowolny plik. Możemy komentować oraz Wunderlist będzie trzymał dla nas termin oraz zadba o przypomnienia dla nas. Dlaczego to jest takie ważne? Na przykład mamy do wypełnienia P I T. P I T ma termin na trzydziestego kwietnia powiedzmy, a przypomnienie mogę ustawić na jakiś dowolny inny dzień, na przykład żeby mi przypomniał tydzień wcześniej. Dzięki temu wyskoczy mi przypomnienie o konkretnej godzinie w dany dzień, natomiast będzie również pilnował, żebym nie przekroczył terminu tego zadania. Jak Wunderlist przypomina? Możemy sobie to ustawić w ustawieniach.
I powiadomienia są w postaci i wysyłanego e-maila, to można też wyłączyć. Powiadomienia wypychane, one wtedy wyskakują w aplikacji lub na urządzeniu mobilnym wyskoczy takie przypomnienie. Można również włączyć opcję powiadomień na pulpicie. Z bardzo fajnych i przydatnych funkcji mamy do dyspozycji gwiazdkę. Gwiazdka może oznaczać różne rzeczy dla różnych ludzi, na przykład jakieś super priorytetowe zadanie, albo coś bardzo ważnego, albo coś bardzo pilnego. Takie zadanie odruchowo ląduje na górze naszej listy natychmiast, więc można w jakiś sposób wyróżnić takie zadania, które są szczególne. To, co uwielbiam w Wunderlist, to fakt, że on nie wpływa na kolejność sortowania zadań, czyli ja mogę to zrobić ręcznie, czyli jeśli nagle chcę, żeby nagranie Wunderlist było na górze, to po prostu przeciągam to zadanie i upuszczam i mogę je posortować w dowolny sposób i program mi tego nie zmienia. W niektórych programach niestety to jest posortowane albo po terminie, albo alfabetycznie. Oczywiście mogę to zrobić, tutaj mam guzik sortuj i mogę go poprosić, aby mi posortował zadania, nie wiem, według daty utworzenia, czy według terminu, ale ja raczej sortuję te zadania ręcznie. A kolejną bardzo fajną funkcją, z której sporo korzystam, jak widać, są hasztagi. Ja sobie po haszu dodaję jakby w rozmiarze koszulki, jak duże jest to zadanie, czyli na przykład to jest średnie, małe zadania. Dzięki temu od razu widzę, co sobie zaplanowałem na dzień, które zadania są duże, które się spodziewam zajmą mi troszkę więcej pracy. I tych hashtagów do każdego zadania można sobie dodać ile się tylko chce. To się bardzo przydaje przy wyszukiwaniu. Mogę na przykład wpisać P R dwukropek i dostanę wszystkie zadania, które się tyczą moich programów, taki sobie przedrostek dałem, niezależnie na której są liście. Na przykład pożegnalny newsletter i ankieta końcowa mam na liście ten tydzień, czyli tutaj, a logistyka jest na liście dzisiaj. Także szukanie działa fajnie bardzo i kontekstowo. Tak samo można wyszukiwać po hashtagach. Ja kliknę teraz w tego X S i widać, że wyszukane zostały hasztagi X S. Tutaj mamy wypastować buty. To jest coś, co próbuję regularnie nauczyć się robić, żeby stało się nawykiem, oraz napisać pożegnalny newsletter. Niestety Wunderlist nie szuka zadań wśród zadań wykonanych, więc jeśli mam zadanie wykonane, na przykład strategia, to jeśli wpiszę strategia, to mam strategię uruchomienia strony i tamto zadanie się nie znajdzie. Niestety wśród wykonanych zadań nie da się szukać i jest to jedna z wad tego programu.
Jeśli chodzi o wersję mobilną, to tak wygląda ekran po starcie. Zawiera właściwie listę taką samą jak na lewej stronie ekranu w wersji webowej, czyli mam dostęp do wszystkich swoich list. Można je przeglądać. Bardzo fajnie działa, takie przenieś i upuść. Można sobie sortować zadania również i w wersji mobilnej. Można również przenosić zadania między listami, czyli zaznaczam sobie ze trzy czy cztery zadania i proszę o przesunięcie na inną listę. I mogę tym zadaniom również przydzielić ten sam termin, czy je usunąć. Cała aplikacja działa bardzo intuicyjnie, super szybko można się jej nauczyć i naprawdę jest bardzo wygodna. Niestety aplikacji zdarzają się pewne rozjazdy, to znaczy, że jeśli nie mam odpowiednio włączonej synchronizacji, to szczególnie zadania, które odznaczam na telefonie, czasami mają problem z synchronizacją się z wersją webową. To mi się parę razy zdarzyło w ciągu miesiąca testów. Trzeba się wtedy wylogować na telefonie i zalogować jeszcze raz. Jak wspomniałem, Wunderlist pozwala dzielić się listami zadań z innymi ludźmi. Na przykład tutaj mam takie dwie listy. Pojawia się przy nich wtedy inna ikonka i to oznacza, że, że nad takimi listami mogą pracować dwie osoby. Żeby taką listę współdzielić, wystarczy kliknąć prawym klawiszem, dodać osobę i wprowadzić ich adresy e-mail i już ta druga osoba natychmiast w swoim Wunderlist takie listy zobaczy. Listy zadań można sobie grupować również w foldery. Ja na przykład mam tutaj folder artykuły i trzymam tutaj pomysły, grafiki w toku do zrobienia oraz takie, które są gotowe do publikacji. I to właściwie są wszystkie naprawdę najpotrzebniejsze i najważniejsze funkcje tego programu. Przejdę jeszcze przez ustawienia bardzo szybko, żeby pokazać, co tutaj można sobie spersonalizować. W ogólnych ustawieniach możemy zmienić na przykład, czy nowe zadania, które są dodawane, mają iść na koniec listy, czy na początek, czy dźwięki mają towarzyszyć powiadomieniom, czy program będzie prosił o potwierdzenie różnych akcji. Mamy również troszkę skrótów klawiszowych, które można sobie skonfigurować samemu. I mamy też listy inteligentne. Tutaj mam przykład listy inteligentnej oznaczonej gwiazdką. Ona zbierze dla mnie wszystkie elementy oznaczone gwiazdkami z wszystkich list. I tutaj mogę sobie takie listy skonfigurować, czy ona ma być ukryta, czy się ma pokazywać automatycznie, czyli wtedy, kiedy coś na niej jest, czy może w ogóle. Możemy sobie też oczywiście skonfigurować powiadomienia, co, co pokazywałem wcześniej. Kiedy zadanie jest wykonane, to tak naprawdę tylko klikam i towarzyszy temu dźwięk, który mówi nam, że, że zadanie jest wykonane. Wykonane zadania możemy sobie przejrzeć na liście wykonanych zadań. Jeszcze jedną bardzo fajną opcją, którą Wunderlist posiada, którą trzeba sobie dodatkowo włączyć, jest opcja przesyłania e-maili na specjalny adres mi małpa kropka com. I po przesłaniu takiego maila na ten adres stanie się bardzo ciekawa rzecz, ponieważ ten e-mail pojawił się w mojej skrzynce odbiorczej tutaj jako zadanie do wykonania. Ja w treści tego zadania mogę zobaczyć treść maila, który tutaj przysłałem i dzięki temu mogę sobie to zadanie umieścić teraz na dowolnej z list. Czasami można wręcz skonfigurować tak, żeby skrzynka odbiorcza wysyłała wszystkie maile na ten adres i dzięki temu wszystkie maile, które mamy do odpowiedzenia czy do zrobienia, trafią nam tutaj do skrzynki odbiorczej albo do dowolnej innej skonfigurowanej listy. Pod prawym klawiszem mamy dostępne menu kontekstowe, w którym możemy ustalać terminy, oznaczać gwiazdką, możemy przenosić między listami, możemy też kopiować zadania do wykonania i wklejać je na inną listę, bądź usunięcie. Ja mam w ustawieniach oznaczone, żeby mnie program pytał, zanim takie zadanie usunę, więc potwierdzam w tej chwili, zadanie zostało skasowane. Więc pora na, na krótkie podsumowanie. Generalnie Wunderlist jest aplikacją bardzo ładną, przejrzystą, bardzo intuicyjną. Wdrożenie się do niej zajmuje naprawdę parę minut. Wszystko tutaj działa tak, jak powinno, czy to w wersji webowej, czy w wersji na Windowsa, Maca, czy na telefon. Naprawdę wszystko jest pod ręką, menu kontekstowe, super. Bardzo ta aplikacja jest fajna, użyteczna, dobrze zaprojektowana. Dużym plusem jest to, że wspiera bardzo dużo różnych platform. Dzięki temu integruje się fajnie praktycznie z każdym systemem, na który została przeznaczona. Ma naprawdę, jak już wspomniałem, fajny i wygodny interfejs również na telefonie, co jest szczególnie ważne, jak się dobrze pracuje na takich małych ekranach. Ja bardzo lubię to, że program nie wtrąca mi się do tego, jak sortuję zadania, czyli mam absolutną wolność, jak są posortowane listy, jak są posortowane zadania. Jeśli je przeciągnę, upuszczę, to one po prostu tak zostają. Bardzo fajnie działa, działa też wyszukiwanie oraz hasztagi. Hashtagów można sobie dodać bardzo dużo nawet do jednego zadania. A dzięki temu na przykład można jakieś konteksty oznaczać, na przykład, że to zadanie muszę być w domu, wtedy mógłbym sobie zrobić hash dom i od razu dzięki szybkiemu wyszukiwaniu mógłbym znaleźć, ok, za które zadania w domu teraz mógłbym się zabrać. Także bardzo fajna i przydatna funkcja. No i dodatkową zaletą oczywiście będzie praca w grupie i to, że mogę z moimi współpracownikami na przykład dzielić się listami i zamiast wysyłania dziesiątek maili możemy po prostu komentować konkretne zadania, oznaczać je jako wykonane, dzięki temu wszystko jest jakby w jednym narzędziu. No niestety w ciągu tego miesiąca testów znalazłem też wady. Jedną z najbardziej uciążliwych jest to, że zdarza się, że lista na telefonie oraz w wersji webowej niestety się czasem rozsynchronizowuje i jak się tego nie zauważy, to można sobie odrobinkę zabałaganić. Bardzo łatwo jest to naprawić, natomiast czasem zabiera to chwilkę i przez, przez moment jest bałagan.
Kolejną taką drobną wadą jest to, że nie działa kopiuj wklej do innych programów, czyli na przykład jeśli sobie skopiuję to zadanie, to mogę je teraz wkleić na inną listę zadań bez żadnych problemów. Natomiast jeśli otworzę notatnik i dam wklej, to tak naprawdę nic się nie dzieje. To znaczy nie mogę w żaden sposób wklejać i kopiować zadań do innych programów. I jak już wspomniałem, nie działa szukanie wśród zadań wykonanych. Zostało to zgłoszone do Wunderlist. Wydaje się, że może kiedyś taka opcja do tego programu wróci, bo chyba kiedyś była. Natomiast teraz mm, trzeba o tym pamiętać, że nie da się szukać wśród zadań już wykonanych. Także podsumowując, bardzo fajna, solidna, ładna, przejrzysta aplikacja, która ma absolutnie wszystko, co trzeba, żeby dobrze i fajnie zarządzać swoimi zadaniami, jest na wszystkie urządzenia. Natomiast miewa różne drobne problemy, jak na przykład synchronizacja, czy brak szukania wśród elementów wykonanych. Natomiast generalnie, jeśli chodzi o taką aplikację na start, bardzo polecam. Przejdę do drugiej części, czyli pokażę, jak ja korzystam z Wunderlist, żeby zorganizować swój dzień czy tydzień. Dla każdego dużego projektu tworzę sobie taką listę i jeśli projekt trwa dobrze ponad tydzień, to wtedy po prostu rozpisuję sobie go na kroki i każdy taki projekt to jest jedna lista zadań. Ja mam takie rzeczy, które prowadzę długofalowo, czyli szkolenia, programy oraz artykuły. To są jakby moje trzy główne długofalowe aktywności, które robię w ramach produktywnych. W tej chwili są one dość wyczyszczone. Program właściwie trwa jego ostatni tydzień, więc wszystkie zadania już są przeniesione na aktualny tydzień, ale na początku takiego programu to tutaj jest czterdzieści zadań, które na początku sobie rozpisuję konkretnie krok po kroku, co muszę zrobić, żeby taki projekt dotrwał do końca. Co tydzień siadam i planuję sobie tydzień. Przede wszystkim rozpisuję go na zadania. Na początku takiego tygodnia tych zadań tutaj jest pewnie z trzydzieści parę zazwyczaj, dwadzieścia trzydzieści różnie bywa. Ja sobie dla każdego tygodnia wpisuję maksymalnie trzy cele, które zaznaczam gwiazdką. Dzięki temu za każdym razem jak otwieram widok tygodnia, to widzę, ok, w tym tygodniu najważniejsze dla mnie jest, żeby skończyć program Produktywność oraz jestem w trakcie takiego detoksu czy postu, w którym bardzo dbam o żywienie i jest to dla mnie bardzo ważne i chcę o tym pamiętać, żeby też może sobie czasem odpuścić, troszkę odpocząć, żeby się wyciszyć w tym tygodniu. Więc tutaj mam taki widok wszystkiego, co chciałbym zrobić w ciągu danego tygodnia, a później planuję sobie pojedyncze dni i po prostu przenoszę zadania między listami. Wystarczy, że przeciągnę i upuszczę takie zadanie, więc biorę z tygodnia na przykład zadanie, chcę przemyśleć dokładnie strategię uruchomienia strony, więc po prostu przeciągam to na listę dzisiaj i już.
To jest lista zadań na jeden dzień. Zazwyczaj planuję sobie to albo rano jako jedną z pierwszych rzeczy, albo jako ostatnią poprzedniego dnia, jeśli mam jeszcze jakąś trzeźwość umysłu, żeby to zrobić. Hasztagi pomagają mi oznaczyć, jak duże jest dane zadanie. Ja najczęściej sortuję sobie te zadania poziomem wymaganej energii, czyli zadanie, które wymaga ode mnie najwięcej energii, czy największej trzeźwości myślenia, daję na górze i za takie zadania będę się starał zabierać rano, wtedy kiedy mam najwięcej energii, chociaż może się zdarzyć, że, że mam górkę energii o jakimś innym czasie i dzięki temu mogę takie zadanie o innej porze dnia również zrobić. Tak samo jak zdarza się, że mam niski poziom energii, wtedy raczej będę patrzył na zadania gdzieś tam na dole listy. Staram się wszystkie zadania duże, ja L-ką oznaczam wszystkie zadania, które są dłuższe na pewno niż dwie godziny. I takie zadania zawsze, czy L-ki i X L-ki, rozpisuję sobie na podzadania, tak jak tutaj. Natomiast S K to jest zadanie poniżej godziny dla mnie, czyli takie, że spokojnie na raz je wezmę i mm, takich zadań nie rozpisuję. M-ki zdarza się, że rozpisuję, kiedy mm, mógłbym się zagubić w wykonywaniu takiego zadania, wtedy sobie rozpisuję na chociażby dwa, trzy, cztery etapy i dzięki temu jasno wiem, gdzie jestem, szczególnie jak muszę przerwać, na przykład w środku mam, nie wiem, obiad czy jakieś spotkanie, to wtedy strasznie łatwo mi kontynuować z miejsca, w którym skończyłem. Więc tak to wygląda w dużym skrócie. Gwiazdką oznaczam sobie rzeczy najważniejsze, priorytetowe dla danego tygodnia i czasami dla dnia też. Co tydzień planuję aktywności dla jednego tygodnia. Następnie codziennie przenoszę część zadań na listę dzisiaj i w ten sposób danego dnia skupiam się już tylko na tym, żeby w świetle energii, którą mam, priorytetów, po prostu wykonać te zadania, które popchną najbardziej to wszystko do przodu. To by było tyle, jeśli chodzi o Wunderlist. Fajna, przejrzysta, ładna, bardzo funkcjonalna aplikacja. Jeśli nie masz żadnego systemu zarządzania zadaniami, naprawdę to będzie dobra aplikacja na start. Mam nadzieję też, że to nagranie było dla Ciebie pomocne. I z góry zapraszam do wszystkich kolejnych publikacji i artykułów. Ja korzystam z trzech głównych kanałów komunikacji. Z newslettera produktywni kropka pl slash newsletter, z Facebooka facebook kropka com slash produktywni oraz z kanału produktywni kropka pl na YouTubie. Gorąco zapraszam do śledzenia dalszych artykułów, nagrań. W planie mam też testy różnych innych aplikacji. Z każdą spędzę z nich parę tygodni i spróbuję podsumować, jak te aplikacje tak naprawdę dobrze działają w praktyce. Także dzięki za dotrwanie do końca. Gorąco Cię pozdrawiam. Do usłyszenia. Cześć.